Cześć moi drodzy, czy Wy wiecie, jakie dzisiaj święto obchodzimy? Dzisiaj jest Dzień Przyjaciela. Dlatego chcę Wam dzisiaj przedstawić książkę z wydawnictwa Kinderkulka o misiu, który szukał przyjaciela. Już Wam pokazuję naszego głównego bohatera. Oto on, nasz miś z niewielkim szaliczkiem czerwonym, który siedział na ławce i czekał. Czekał, a raczej myślał, skąd on się tu wziął, dlaczego on znalazł się na tej ławce i czy on długo tutaj już siedzi. A wiecie, dlaczego on nad tym myślał tak długo? Ponieważ nasze misie są oczywiście pluszowe, kochane, do przytulania, do kochania, do bawienia się, ale żeby znosić to wszystko, co nasze dzieci robią naszym misiom, bo nie zawsze są to urocze, nie zawsze te przytulanie jest dla misiów może być miłe. Ze względu na to misie mają krótką pamięć. Dlatego nasz miś nie wiedział, skąd się wziął na tej ławce. I postanowił, że skoro nikt po niego nie sięga, nikt po niego nie wraca, to on sam znajdzie sobie przyjaciela. No a kto jest najlepszym przyjacielem misia? Oczywiście dzieci. I miś w tej książce wyruszył na poszukiwania dzieci. Chodził po parku, szukał placu zabaw, aż powiem Wam w sekrecie, że znalazł tego przyjaciela. Nie było to proste. Po drodze spotkał kilka osób, przeżył kilka przygód, a jak już znalazł tego przyjaciela, to na drodze wiecie, kto stanął? Rodzice tego chłopca. Dlaczego nie chcieli na początku misia? Dowiecie się oczywiście, jak przeczytacie książkę. Książka jest naprawdę bardzo sympatyczna i do przytulania, jak oczywiście miś. Bawcie się dobrze.